Dlaczego krew jest czerwona? Przelewając tą krew, zastanawiamy się, skąd jest ta barwa. Wydaje się to proste, bo oczywiście barwa wynika z krwinek, których jest najwięcej. Najwięcej jest krwinek czerwonych. Mamy tam również hemoglobinę, która będzie wybarwiała te krwinki i odpowiadała za najważniejszy proces, czyli przenoszenia tlenu do odpowiednich tkanek organizmu. Drugą co do wielkości grupą są płytki krwi. Ich jest pół miliona, bo ile erytrocytów jest pięć milionów w mikrolitrze, płytek krwi jest pół miliona, a nawet mniej, a dodatkowo one są co najmniej dwukrotnie mniejsze, czyli mają wielkość trzech mikrometrów. Na koniec komórki, które są bardzo ważne, krwinki białe, tutaj ich będzie najmniej pięć tysięcy. Celowo Państwu przedstawiam te trzy populacje komórkowe, bo one, one mają kluczowe znaczenie do interpretacji morfologii. Szanowni Państwo, nazywam się Krzysztof Giannopoulos, jestem kierownikiem Zakładu Hematoonkologii Doświadczalnej, kieruję również oddziałem hematologicznym w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej. Dla mnie na co dzień badanie morfologii krwi jest podstawowym narzędziem pracy, a ciekaw jestem, ilu z Państwa miało wykonaną tą morfologię. Hematolog zaleca, róbmy morfologię raz do roku. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że możemy analizować pod kątem ilościowym parametry i najważniejsze trzy grupy komórkowe, które budują tą morfologię, to są krwinki czerwone, to są krwinki płytkowe, jak również krwinki białe. Pamiętajmy, że analizujemy zarówno zmiany dotyczące liczby tych krwinek, jak również tempa, w jakim się zmieniają, no i na koniec możemy te krwinki również oglądać pod mikroskopem.
W sytuacji, w której w wyniku morfologii krwi uzyskanego z automatycznego analizatora obserwujemy nieprawidłowości polegające na tym, że pewne frakcje komórkowe mają wartości podwyższone albo obniżone do tego, co zostało ustalone jako normy, zasadne jest wykonanie rozmazu ręcznego krwi obwodowej z barwieniem odpowiednim, które daje możliwość oceny elementów morfologicznych, czyli krwinkowych, znajdujących się właśnie we krwi obwodowej. Na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić nieprawidłowości dotyczące zarówno ilości, jak i budowy komórek krwi. Jeżeli ten wynik jest zastanawiający, budzi podejrzenia co do rozwoju poważnej choroby hematologicznej, zasadne jest wykonanie także badania płynnej treści szpiku kostnego, gdzie możemy dokładnie ocenić wszystkie linie komórkowe, czyli sposób, w jaki komórki krwi są wytwarzane, jak się rozwijają, czy dojrzewają do stadiów, które później obserwujemy właśnie w krwi obwodowej. W sytuacji, w której ta metoda jest niewystarczająca do postawienia precyzyjnego rozpoznania, wykonuje się badania bardziej zaawansowane. Jednym z takich badań jest badanie wykonywane metodą cytometrii przepływowej. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałam wcześniej, metoda analizy takiej morfologicznej z wykorzystaniem mikroskopu optycznego nie zawsze jest wystarczająca do tego, żeby postawić precyzyjne rozpoznanie, więc musimy się posiłkować metodami bardziej zaawansowanymi. Wspomnia-, wspomniałam wcześniej o cytometrii przepływowej jako metodzie z wyboru w diagnostyce chorób związanych z krwią, ewentualnie wywodzących się z linii młodszych, czyli ze szpiku kostnego. Żeby przybliżyć Państwu i żeby zrozumieć ideę wykorzystania cytometrii przepływowej w diagnostyce chorób krwi, trzeba zdać sobie sprawę z tego, że komórki krwi na swojej powierzchni posiadają pewne specyficzne cząsteczki, które my w tej chwili jesteśmy w stanie rozpoznawać i wyznakować w pewien sposób. Tutaj przychodzi nam z pomocą no, pewnego rodzaju inżynieria genetyczna i możliwość wytwarzania przeciwciał monoklonalnych, które są połączone ze specyficznymi barwnikami i dają nam możliwość oceny komórek właśnie w urządzeniu, jakim jest cytometr przepływowy. Cytometria przepływowa znajduje zastosowanie w zasadzie w każdej chorobie układu krwiotwórczego, ale można powiedzieć, że z największą pomocą przychodzi tam, gdzie ta mikroskopia sobie już nie radzi, czyli w, w chorobach wywodzących się z linii limfoidalnej, czyli z limfocytów inaczej mówiąc. Zastosowanie przeciwciał daje nam możliwość różnicowania komórek, rozpoznawania, czy choroba dotyczy limfocytów B, limfocytów T, limfocytów N K, więc możemy tutaj sobie tą linię komórkową dokładnie charakteryzować, możemy rozpoznawać szczeble rozwoju komórek, na których one się znajdują, czy mamy do czynienia na przykład z białaczkami przewlekłymi, czy są to też białaczki ostre wywodzące się z komórek bardzo młodych.
Nieprawidłowości, które możemy obserwować pod mikroskopem, a także metodą cytometrii przepływowej, są wynikiem uszkodzeń genetycznych. Dlatego bardzo ważne są badania, które będą te zmiany genetyczne oceniać. Niezbędny jest cykl następujących po sobie konkretnych metod, aby te uszkodzenia genetyczne zidentyfikować. Zmian tych genetycznych możemy szukać w obrębie kwasu deoksyrybonukleinowego, czyli D N A, bądź w obrębie kwasu rybonukleinowego, czyli R N A, który zostaje przepisany z D N A i, i wtedy nazywamy to mianem transkryptu. Dlatego pierwszą metodą w tym całym cyklu metod jest izolacja kwasów nukleinowych, czyli izolacja D N A bądź R N A.
Jedną z metod jest metoda kolumienkowa i do tego służą takie właśnie specjalne kolumienki, które mają membrany, na których adsorbują się właśnie te kwasy nukleinowe D N A bądź R N A, które finalnie są z nich wymywane. Możemy sobie też pracę usprawnić, stosując tutaj takie automatyczne stacje izolujące kwasy nukleinowe. Kolejną metodą jest łańcuchowa reakcja polimerazy, czyli w skrócie P C R, która służy do powielenia w milionowych kopiach D N A metodą ogrzewania, oziębiania i ponownego ogrzewania próbki, co jest zwielokrotnione w wielu cyklach. I chcąc odpowiedzieć na pytanie, czy dany pacjent posiada jakąś mutację, należy przeprowadzić P C R jakościowy. I tutaj produkt reakcji P C R będziemy obrazować z użyciem kolejnej metody, jaką jest elektroforeza. Z użyciem tej metody uzyskujemy obraz prążków, który zostanie wyświetlony zaraz na ekranie. I na podstawie tego obrazu prążków możemy zweryfikować, czy pacjent ma taką mutację, czy jej nie ma. I tutaj przykładem jest ocena stanu mutacji genu kinazy tyrozynowej J A K dwa u chorych na czerwienicę prawdziwą, pierwotną mielofibrozę czy nadpłytkowość samoistną. Chcąc odpowiedzieć na pytanie, jaka jest konkretna liczba transkryptów w danej próbce, należy przeprowadzić metodę ilościową, na przykład P C R ilościowy, tak zwany Q P C R. Dzięki ocenie ilościowej możemy monitorować skuteczność leczenia u pacjentów. I tutaj przykładem jest ocena transkryptu B C R A B L u chorych na przewlekłą białaczkę szpikową. Spadek poziomu tego transkryptu u pacjenta będzie wskazywał na skuteczność terapii. W tej metodzie stosowane są specjalne sondy, które wyznakowane są barwnikami fluorescencyjnymi. I tutaj wraz ze wzrostem liczby produktu, czyli tego powielanego C D N A, rośnie nam fluorescencja i możemy to później obserwować właśnie na ekranie monitora jako krzywą amplifikacji. Dodatkowo, przeprowadzając tę metodę, powinniśmy również sporządzić takie, takie krzywe wzorcowe, na podstawie których generowany jest ten ilościowy wynik finalnie. Nowoczesnym podejściem w biologii molekularnej do oceny jakościowej kwasów nukleinowych, jak i ich oceny ilościowej jest metoda emulsyjnego P C R u, tak zwany D D P C R.
Ta metoda wykorzystuje nowoczesną technologię emulsyjno-kropelkową. I na czym ona polega? Z jednej próbki w takim generatorze kropel generowane jest aż dwadzieścia tysięcy kropel, czyli jedna próbka jest porcjowana na około dwadzieścia tysięcy kropel, co umożliwia nam ocenę nawet jednej cząsteczki D N A w każdej z tych kropli. I potem przeprowadzamy reakcję P C R i czytnik kropel rozdziela nam krople docelowe dodatnie od kropli pozostałych ujemnych. To daje nam podstawę do generacji tego finalnego wyniku, czyli oceny ilościowej docelowych cząsteczek w próbce. Ta metoda jest bardziej czułą metodą, a więc służy do wykrywania rzadkich mutacji, a także do oceny ekspresji genów, ale w tej metodzie nie trzeba już wykonywać krzywej standardowej, jaką Państwo widzieli przed, przed chwilą w przypadku metody Q P C R.
Kolejną techniką umożliwiającą identyfikację zmian genetycznych w komórkach jest sekwencjonowanie D N A. D N A zbudowane jest z tworzących ciąg cząsteczek zwanych nukleotydami. Wśród nich wyróżniamy adeninę, guaninę, cytozynę oraz tyminę. Kolejność tych cząsteczek w łańcuchu D N A określana jest mianem sekwencji D N A. Stąd, mówiąc o sekwencjonowaniu D N A, mamy na myśli technikę pozwalającą na identyfikację kolejności nukleotydów w nici D N A. Pozwala to na poznanie struktury genów, czyli takich fragmentów D N A, które kodują białka, poznanie struktury chromosomów, a nawet całego genomu. Zastosowanie sekwencjonowania w medycynie pozwoliło na identyfikację mus-, mutacji, które mogą prowadzić do rozwoju różny, różnych chorób, w tym chorób nowotworowych. Przykładem zastosowania sekwencjonowania D N A w hematologii jest określenie stanu mutacji genu T P pięćdziesiąt trzy u chorych na przewlekłą białaczkę limfocytową. Sekwencjonowanie D N A umożliwiło wdrożenie bardziej efektywnych metod leczenia, dlatego jest to technika sekwen-, dlatego jest to technika biologii molekularnej, która wciąż zyskuje na popularności. Najpowszechniejszą techniką sekwencjonowania D N A jest technika Sangera. Jest to tak zwany złoty standard sekwencjonowania, dlatego jest wykorzystywana rutynowo w diagnostyce genetycznej. Za mną macie Państwo przykład sekwenatora Sangera, który generuje odczyty D N A. Te odczyty D N A, e, są przedstawiane w postaci tak zwanego chromatogramu. Te piki, wzniesienia, które Państwo tutaj widzą, to są po prostu odpowiedniki kolejnych nukleotydów w sekwencji. Żeby było łatwiej, to każdy kolor oznacza konkretną cząsteczkę, konkretny nukleotyd w D N A. Przykładowo czerwony tymina, o której wcześniej wspominałam.
E, sekwencjonowanie Sangera, tak jak powiedziałam, jest złotym standardem sekwencjonowania, ponieważ charakteryzuje się bardzo dużą dokładnością, jest to niemalże stuprocentowa dokładność, jednak ma pewne ograniczenia. Wśród tych ograniczeń jest to, że w trakcie jednej reakcji sekwencjonowania możemy odczytać D N A tylko jednej próbki, co generuje duże koszty. To badanie jest dość, e, drogie i pracochłonne. E, odpowiedzią na ograniczenia techniki Sangera są techniki sekwencjonowania następnej generacji, z angielskiego Next Generation Sequencing, w skrócie N G S. Techniki te umożliwiają jednoczesny odczyt sekwencji bardzo wielu genów w stosunkowo krótkim czasie. Obniżyło to znacznie koszty całego badania, a samo przygotowanie próbek do sekwencjonowania stało się znacznie krótsze i łatwiejsze. Jedną z technik sekwencjonowania następnej generacji jest sekwencjonowanie nanoporowe. Polega ono na indukowanym przez prąd przepływie sekwencji D N A przez specjalne kanały białkowe zwane nanoporami ze względu na swoją wielkość. Mają one po prostu nanometrowe rozmiary. Przepływ takiej sekwencji przez kanał białkowy indukuje zmiany mierzonego sygnału elektrycznego, które później jest przetwarzane na komputer na zasady D N A, które widzieli Państwo w poprzednim obrazku chromatogramu z tymi kolorowymi pikami. Czyli generalnie takie urządzenie, sekwenator następnej generacji, produkuje takie same wyniki jak sekwenator Sangera, jednak zastosowana technologia jest nieco inna, ponieważ pozwala na sekwencjonowanie wielu prób jednocześnie. Również mogą Państwo zauważyć różnicę w rozmiarach pomiędzy sekwenatorem Sangera a sekwenatorem nanoporowym. To niepozorne urządzenie jest pierwszym i podstawowym sekwenatorem nanoporowym. Składa się właściwie z dwóch części: wymiennej flow celli oraz detektora. Przewagą sekwencjonowania nanoporowego jest to, że cały sekwenator może zostać podłączony do zwykłego laptopa, a proces sekwencjonowania jest sterowany z poziomu dedykowanego oprogramowania komputerowego. Ten sekwenator ma, jak widać, wielkość batonika, wa-, wagę około dziewięćdziesiąt gram, czyli też nie jest cięższy niż czekolada, a pozwala nam na sekwencjonowanie D N A całego genomu. Charakterystyczną cechą sekwencjonowania nanoporowego jest to, że nie ma tutaj granic, jeśli chodzi o długość odczytu. To znaczy odczytujemy sekwencję D N A tak długo, jak białko nanoporowe pracuje. Tym samym najdłuższy zarejestrowany odczyt pochodzący z nanopora wynosi dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt par zasad, co dla porównania odpowiada połowie genomu bakterii Escherichia coli.
Sekwencjonowanie nanoporowe, podobnie jak sekwencjonowanie Sangera, może zostać zastosowane w hematologii, również do oceny stanu mutacji różnych genów charakterystycznych dla poszczególnych nowotworów hematologicznych. Przykładowo do oceny stanu mutacji genu N P M jeden, T P pięćdziesiąt trzy, F L T trzy u chorych na ostrą białaczkę limfoblastyczną, ale także możliwa jest tutaj detekcja fuzji B C R A B L jeden u chorych na przewlekłą białaczkę szpikową. Technologie N G S produkują charakterystyczne dla siebie błędy. Są to nowe technologie. Charakteryzują się mniejszą, e, precyzją niż sekwencjonowanie Sangera, dlatego też każdy wynik wyprodukowany przez sekwenatory następnej generacji musi zostać zweryfikowany techniką Sangera. Najbardziej skomplikowaną, najbardziej skomplikowanym etapem, e, w całym sekwencjonowaniu jest z pewnością analiza i interpretacja wyników. Trzeba być przy tym bardzo ostrożnym, ponieważ nie każda zmiana w D N A będzie miała efekt istotny z klinicznego punktu widzenia. Prawidłową interpretację wyników sekwencjonowania zapewni zatem wizyta u specjalisty genetyka bądź lekarza prowadzącego. Najpopularniejszą techniką sekwencjonowania następnej generacji jest technologia opracowana przez Illumina. Jeden z aparatów tej firmy znajduje się w Międzywydziałowym Laboratorium, e, Sekwencjonowania Następnej Generacji Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Jest to sekwenator, który jest w pełni automatycznym urządzeniem, czyli nie potrzebujemy żadnych dodatkowych urządzeń. Wszystkie procesy prowadzące do otrzymania odczytu sekwencji D N A zachodzą w tym urządzeniu, nie potrzebujemy niczego dodatkowego. E, tutaj sekwencjonowanie również zachodzi na mikropłytce. Jest to, jak Państwo widzą, dość duża płytka. Znajdują się w niej tak zwane kanały przepływowe, stąd jej angielska nazwa flow cell, w której znajdują się bufory zapewniające prawidłowy przebieg reakcji. Na tej płytce znajdują się specjalne cząsteczki nazywane oligonukleotydami, do których będą wiązały się analizowane przez nas fragmenty D N A. Samo przygotowanie próbki do badania będzie obejmowało przyłączenie do analizowanych sekwencji specjalnych cząsteczek zwanych adaptorami. Sekwencje te będą umożliwiały przyłączenie się analizowanego D N A do powierzchni płytki. Co więcej, adaptery posiadają tak zwane sekwencje kodu kreskowego. Umożliwia to połączenie wielu różnych próbek D N A i sekwencjonowanie ich w ramach jednego doświadczenia. To znaczy, zamiast analizować próbkę od każdego pacjenta pojedynczo, możemy ją odpowiednio wyznakować kodem kreskowym, co następnie zostanie zlokalizowane, zidentyfikowane przez kom-, przez komputer i będziemy mogli poznać sekwencję genomu kilku pacjentów w ramach jednego doświadczenia.
Sekwenator NextSeq pięćset pięćdziesiąt, który widzą Państwo tutaj, posiada dwa tryby pracy. Jest to tryb naukowo-badawczy oraz tryb diagnostyczny. Wyniki produkowane przez ten sekwenator mogą być analizowane na lokalnym komputerze, ale także mogą zostać analizowane na, w ramach aplikacji produkowanych przez producenta.
Szanowni Państwo, przeszliśmy od analizy barwy krwi do analizy bardzo dokładnej całego genomu, a dokładniej mutacji molekularnych dotyczących pojedynczych genów. Myślę, że ta podróż była pasjonująca, ale czego się nauczyliśmy? Mam nadzieję, że wiecie Państwo już teraz, że morfologia krwi jest bardzo ważnym, podstawowym badaniem, które wykonywane powinno być co najmniej raz do roku. Dodatkowo elementy, które są oceniane w morfologii, nie tylko podlegają ocenie ilościowej, ale bardzo ważne jest tempo narastania. Przykładowo niedokrwistość, która występuje u osób starszych i pojawia się wiele lat temu, nie wymaga pilnej interwencji hematologicznej, natomiast szybko narastająca niedokrwistość wymaga interwencji, ale niekoniecznie hematologa, bo może to być związane na przykład z masywnym krwotokiem. No i ostatni element, który jest niezwykle ważny, to to, że chorób nowotworowych mamy naprawdę coraz więcej. Co roku sto siedemdziesiąt tysięcy Polaków dowiaduje się, że ma rozpoznanie choroby nowotworowej. dziesięć procent z tych rozpoznań to są nowotwory hematologiczne. Ale muszę Państwu powiedzieć, że i tak najczęstsze zmiany, które są w morfologii obserwowane, one na szczęście nie są związane z nowotworem, tylko na przykład z niedoborami. Niedobór, który jest powszechny, to jest niedobór żelaza. On dotyczy jednego procenta całej populacji. I niedokrwistość związana z niedoborem żelaza jest przykładem, że możemy mieć badanie morfologiczne, które rozpoczyna diagnostykę, ale które również jest doskonałym narzędziem monitorowania, uzupełniania żelaza i tak naprawdę możemy w sposób idealny wyleczyć pacjenta z tej niedokrwistości. I nawiasem mówiąc, pamiętajmy, że niedokrwistość z niedoboru żelaza to jest rozpoznanie, ale potrzebny nam jest również dokładniejsza analiza, jaka jest przyczyna. U mężczyzn pamiętajmy, że najczęściej jednak powinniśmy mieć świadomość nowotworów przewodu pokarmowego, natomiast u kobiet konieczna jest konsultacja ginekologiczna.